Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na kanale Salon Dwa Kółka. Nasza firma od początku poprzedniego roku jest jedynym dystrybutorem pojazdów elektrycznych marki Sarini. Pojazdy marki Sarini dzielimy na dwie kategorie. Pierwszą kategorią są samochody elektryczne o homologacji L sześć E, które mogą prowadzić wszyscy, niemniej osoby urodzone, osoby, które ukończyły czternasty rok życia i skończyły kurs na prawo jazdy A M, mogą już takimi pojazdami się poruszać bez ryzyka uzyskania mandatu bądź grzywny. Drugą, zdecydowanie liczniejszą grupą pojazdów, które sprzedajemy, są mini samochody elektryczne o homologacji L dwa E, które również skierowane są do wszystkich osób, z takim małym, bardzo fajnym wyjątkiem, że wszystkie osoby, które urodziły się przed dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, mogą się takimi pojazdami poruszać bez prawa jazdy, tylko i wyłącznie jedynym dokumentem wymaganym jest dowód osobisty. Dzisiaj przychodzimy do Państwa z filmem, w którym odpowiemy na Wasze pytania zadane w komentarzach. E, oczywiście nie będą to wszystkie pytania, będzie to część tych pytań, niemniej co jakiś czas e, będziemy Państwu taki film właśnie przygotowywać, gdzie wybierzemy te najciekawsze e, komentarze z pytaniami od Państwa i e, udzielimy Wam odpowiedzi właśnie na te zadane e, pytania. E, Wszystkim komentującym chcielibyśmy bardzo podziękować e, za zostawiane komentarze pod naszymi filmami. Bardzo dziękujemy w szczególności za te komentarze, które są konstruktywne, które wnoszą coś do, jakby do tej takiej kwestii związanej z tym, że możemy coś poprawić, że możemy coś wnieść nowego. Wszystkie takie uwagi od Państwa są jak najbardziej cenne i za nie bardzo serdecznie dziękujemy. Więc co, przejdźmy może do pytań, jakie Państwo zadajecie. Ja te pytania będę czytał, one też będą się tutaj wyświetlały i też na te pytania będę starał się jak najbardziej wyczerpująco odpowiedzieć. A zacznijmy może od pierwszego pytania. A czemu na przykład nie mówicie, w którym miejscu są baterie, albo nie pokazujecie baterii i ile kosztuje? W kilku materiałach też my tych materiałów odnośnie pojazdów nagrywamy dosyć sporo. W części tych filmów jest to pokazane, w którym miejscu te baterie się znajdują, w którym się nie znajdują, dlatego już przechodzę do Państwa z odpowiedzią. Baterie w naszych pojazdach w większości znajdują się pod tylnym siedziskiem. Nasze pojazdy są dwuosobowe. Jedna osoba siedzi z przodu, druga osoba siedzi z tyłu i pod tym tylnym siedziskiem właśnie są umiejscowione akumulatory. Niezależnie czy to są akumulatory LiFePO cztery, czyli litowo-żelazowo-fosforanowe, czy baterie żelowe, one znajdują się pod tylnym siedziskiem. Takim jedynym wyjątkiem, w sumie są dwa wyjątki pojazdów, w których te baterie są umiejscowione gdzie indziej. Pierwszym przypadkiem jest Phoebe, gdzie te baterie znajdują się częściowo właśnie pod tym tylnym siedziskiem, ale też dwa akumulatory znajdują się pod przednim siedzeniem, bo tam jest troszeczkę inny układ, jeżeli chodzi o układ napięciowy pojazdu, ponieważ Phoebe pracuje na napięciu siedemdziesiąt dwa wolty, czyli mamy sześć akumulatorów dwunastowoltowych i dwa akumulatory są umiejscowione pod siedzeniem kierowcy, a cztery akumulatory są pod tylnym siedziskiem. Drugim takim pojazdem, w którym też jest troszeczkę inaczej to rozwiązane, jest to model Sarini M jeden Luki, czyli model jedyny w naszej ofercie, który posiadamy, który posiada dwa miejsca z przodu, dwa miejsca obok siebie. Jest to czterokołowiec o homologacji L sześć E i tam bateria zlokalizowana jest w podłodze pojazdu. Także reasumując, w większości modeli znajduje się pod tylnym siedziskiem, niezależnie czy to LiFePO cztery, czy, czy to bateria żelowa, a w Phoebe dwa akumulatory pod siedzeniem kierowcy, cztery akumulatory z, w tylnym, pod tylnym siedziskiem i w M jeden Luki bateria znajdująca się w, w podłożu, w podłodze pojazdu. Przejdźmy do następnego pytania. A gdzie jest wlew do spryskiwacza? Jest to również zależne od modelu, od modelu, który Państwu oferujemy. Zawsze wlew, miejsce, miejsce wlewu do spryskiwacza zawsze znajduje się od tej strony wnętrza pojazdu, czyli, czyli w kabinie. Na przykład w modelu, w modelu z rodziny Tito znajduje się to na, na lewym słupku w przedniej części pojazdu. W modelu Phoebe z kolei z prawej strony mamy taką zapadkę, którą podnosimy i tamten płyn do spryskiwaczy uzupełniamy. W modelu z rodziny Arno wlew płynu do spryskiwacza znajduje się za zaślepką, zaraz tutaj na kokpicie. W modelu, w modelu, przepraszam, w modelu Sicilii wygląda to bardzo podobnie jak w modelu Phoebe, ponieważ model Sicilii jest odpowiednikiem czterokołowym modelu, modelu Phoebe. Także też w kolejnych materiałach prezentacyjnych nasze pojazdy też będziemy zawsze zwracać uwagę, będziemy Państwu pokazywać konkretnie na przykładzie, gdzie ten wlew płynu do spryskiwaczy się znajduje. Kolejne pytanie, tutaj będzie dłuższe troszeczkę pytanie. Czy posiadacie na miejscu bądź inny z takich pojazdów do przetestowania przed ewentualnym zakupem? Bo tak nikt nie mówi, jaką, jaką jest tą prędkość normalnie. Dobra, maks czterdzieści pięć, czasem więcej, ale czy normalnie jedzie chociaż te czterdzieści czy trzydzieści? No i nie są to małe pieniądze, dlatego pytam, czy można przetestować. Jak najbardziej w naszym salonie, czy też w salonach naszych dealerów, jak najbardziej możecie Państwo przetestować pojazdy, które chcecie zakupić. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Też publikujemy już od pewnego czasu materiały z jazd testowych naszymi, naszymi, naszymi samochodami. Także też podczas tych jazd testowych zawsze prezentowana jest ta prędkość pojazdu od zera do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, czyli do prędkości maksymalnej. Wszystkie nasze pojazdy, proszę Państwa, jeżdżą z prędkością te czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, niektóre nawet szybciej, ale nie ma takiego modelu, który by jechał mniej niż te czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Jeżeli macie Państwo na przykład taki pojazd, który od nas zakupiliście i jeździ on z prędkością mniejszą, zawsze jest to związane z tym, że baterie są niedoładowane. Także jeżeli pojazd jedzie Wam na przykład z maksymalną prędkością trzydzieści sześć czy trzydzieści siedem, oznacza to, że baterie nie są doładowane i dlatego ten pojazd jedzie wolniej. Także wszystkie nasze pojazdy jadą z prędkością czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Są małe wyjątki, które, które też jadą troszeczkę szybciej, ale nie są to spektakularne dodatkowe ilości kilometrów, czyli mam tutaj na myśli, że jedzie na przykład ten pojazd do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Kolejne pytanie. Proszę o nagranie, jak działa w tym cacku audio i radio. W prezentacjach naszych modeli też zawsze staramy się Państwu chociaż w małej części pokazać, jak działa ten system infotainment, taki ten wirtualny kokpit, który znajduje się w naszych pojazdach. Niemniej też przygotowujemy się powoli do filmu, w którym jakby w każdym z osobno z modeli, które posiadamy w ofercie, będziemy chcieli troszeczkę szerzej omówić te kwestie, te aspekty związane z obsługą tego systemu, czy też z prezentacją właśnie tego, jak, jak działa to audio, czyli jak gra muzyka, w jaki sposób możemy się połączyć na przykład z telefonem za pomocą Bluetooth, czy, czy też jak na przykład możemy obsłużyć to, żeby w tym systemie przejść do, do tego, do tej opcji, żeby na przykład słuchać muzyki z pendrive'a. Jesteśmy na etapie przygotowywania takiego właśnie filmu z obsługi systemu Car Audio i z systemu tego właśnie informacyjnego z każdym z pojazdów. Także na pewno taki film pojawi się na naszym kanale. Postaramy się, żeby pojawił się on jak najszybciej. Kolejne pytanie. Czy będą takie pojazdy z kierownicą jak w skuterze? Jeżeli chodzi o pojazdy trzykołowe z naszej oferty, czyli mam tutaj na myśli modele z rodziny Arno, Tito, Fibi, Velo, wszystkie te pojazdy trójkołowe posiadają taką kierownicę jak w skuterze. Jest to też wymogiem odnośnie homologacji, które posiadają te pojazdy, czyli mam tutaj na myśli homologację L dwa E, które te pojazdy posiadają. Tam też jest taki wymóg, że kierownica jest taka właśnie jak w skuterze. Nie jest ona okrągła, tylko, tylko mamy kierownicę, gdzie po lewej, po prawej stronie trzymamy ręce, mamy dwie manetki.
I, i tak właśnie te kierownice wyglądają. Jeżeli chodzi o modele czterokołowe, są to pojazdy o homologacji L sześć E i tam w tych pojazdach zawsze kierownica jest okrągła, taka jak w samochodzie osobowym, jak w samochodzie spalinowym. I tutaj jakby te kwestie, czy na przykład dodania do pojazdu trójkołowego takiej kierownicy, jak jest, jak jest standardowo, czyli okrągłej, czy, czy w modelu czterokołowym dodania kierownicy jak, jak w skuterze. Tutaj niestety nie mamy na to wpływu, musi być to też zgodne z homologacją, którą posiada pojazd. Także pojazdy trójkołowe posiadają kiero-, taką kierownicę jak w skuterze, a pojazdy czterokołowe kierownicę okrągłą, taką jak w samochodzie, w samochodzie osobowym, w samochodzie spalinowym. Była mowa, że będzie można wyjąć baterię i ładować w domu. Jaka cena tego modelu? Drodzy Państwo, modele z wyjmowalnymi bateriami już od dłuższego czasu posiadamy w swojej ofercie. Są, i są to wszystkie modele, które posiadamy, posiadamy w naszej ofercie. Też od pewnego czasu świadczymy usługę tego, że możemy te baterie Państwu wymienić z baterii żelowych na baterie litowe. Także tak naprawdę każdy z naszych pojazdów w naszej ofercie, niezależnie czy jest to model czterokołowy, czy model trzykołowy, może posiadać funkcję, e, funkcję baterii litowej, która też jednocześnie jest baterią wyjmowalną, którą możemy sobie właśnie e, wyjąć i podładować w domu, ponieważ posiada ta bateria takie samo gniazdo jak gniazdo do ładowania, które znajduje się w pojeździe. Najtańszy model w tym momencie, który posiadamy w naszej ofercie z baterią litową LiFePO cztery, jest to model Sarini Tito X pięćdziesiąt. Jest to model z silnikiem tysiąc pięćset watów, z baterią LiFePO cztery o pojemności pięćdziesiąt amperogodzin i cena tego pojazdu w chwili obecnej to trzydzieści tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Też mam, mamy kilka filmów u nas na kanale, w której jest pokazany proces wyjęcia i włożenia tej baterii. Niemniej przypomnimy Państwu, jak to wygląda i będzie to nagrane w formie takiego shorta, takiego krótkiego filmiku, gdzie będzie po prostu tylko i wyłącznie ten proces pokazany. Dobrze, przejdźmy do kolejnego pytania. Czy da się ładować nasze pojazdy z publicznych ładowarek o większej mocy niż sieć w domu? Nie, już też pod, pod którymś z ostatnich filmów też poruszałem ten właśnie temat. Nie ma możliwości ładowania naszych pojazdów z takich ładowarek publicznych, czyli takich, które znajdują się gdzieś przy jakichś punktach, przy marketach, ponieważ nasze pojazdy nie obsługują systemu szybkiego ładowania, także nie ma możliwości, żeby nasze pojazdy podładować przy ładowarkach publicznych, chyba że taka ładowarka posiada takie standardowe gniazdko sieciowe dwieście trzydzieści woltów, to jak najbardziej. Nasze pojazdy właśnie ładujemy tylko i wyłącznie z takiego gniazda sieciowego, takiego jak w domu, czyli dwieście trzydzieści woltów.
Kolejne pytanie, jaka jest waga baterii? Powiem Państwu tak, to jest też zależne od modelu. Jeżeli chodzi o wagę baterii żelowych, mniej więcej jest to waga przy, przy instalacji sześćdziesięciowoltowej, gdzie mamy pięć akumulator, akumulatorów, jest to około sto kilogramów. W przypadku baterii też żelowych, ale w przypadku właśnie modelu Phoebe bądź Sicilii, gdzie ta instalacja jest siedemdziesięciodwuwoltowa i tych akumulatorów mamy sześć, to jest około stu dwudziestu kilogramów. A jeżeli chodzi o baterie litowe LiFePO cztery, to w przypadku baterii litowej LiFePO cztery pięćdziesiąt amperogodzin jest to waga około dwudziestu pięciu kilogramów. W przypadku baterii LiFePO cztery osiemdziesiąt amperogodzin jest to waga około trzydziestu kilogramów. Jeżeli chodzi o baterie LiFePO cztery, ale w modelu właśnie Phoebe czy Sicilii, tamte baterie są troszeczkę inne, ponieważ no, ten pojazd, tak jak wspomniałem, pracuje na innej instalacji, jeżeli chodzi o wolty. Także tamta bateria pięćdziesiątka waży około trzydziestu kilogramów, a osiemdziesiątka około trzydziestu pięciu kilogramów. Także też te wagi właśnie są zależne od tego, na jaki model się decydujemy, z jakim rodzajem baterii, w niektórych przypadkach też w zależności od tego, jaki model pojazdu wybieramy. Kolejne zadane przez Państwa pytanie to: chętnie widziałbym prezentację z dorosłą osobą na tylnym siedzeniu. Pozdrawiam. W ostatnim czasie, nagrywając nasze filmy, coraz częściej robimy to w parze. Do działu Sarini już jakiś czas temu dołączył do nas nowy kolega Michał, z którym właśnie wspólnie prowadzę filmy, z którym wspólnie prowadzę prezentacje. I w poprzednich materiałach właśnie na temat prezentacji modelu na przykład Sarini Tito S X L, razem z Michałem wspólnie siedzimy w pojeździe i też jakby te żółty z tego filmu, te nagrania są zrobione w taki sposób, że widać jak siedzę, jak siedzi Michał z przodu, ja siedzę z tyłu. Także już takie, takie rozwiązanie wprowadzamy do naszych filmów. Niemniej też będziemy się starać, żeby było tego więcej właśnie, gdzie, gdzie siedzimy w dwóch w pojeździe, żebyście też mogli Państwo zobaczyć, jak, jak to wygląda, jeżeli chodzi o, o miejsce, czy tego miejsca jest dużo, czy mało, żeby też jakoś zobrazować Wam jakby rozmiary tych pojazdów, no bo, bo dużo jest też ilość Państwa, którzy do nas po prostu dzwonią, zadają tego typu pytania i, i też zawsze staramy się Państwa odesłać do naszych filmów prezentacyjnych, ale jak najbardziej jest to bardzo słuszna uwaga, bardzo za nią dziękujemy i będziemy tutaj generować te filmy tak, żeby, żebyśmy właśnie znajdowali się w środku w pojeździe we dwóch. Kolejne pytanie. W lusterkach nie świecą lampki kierunkowskazów. Czy tak powinno być? Proszę o odpowiedź. Pozdrawiam.
A więc tak, nasze pojazdy, mówię tutaj konkretnie o modelu Tito bądź Piawa, posiadają w lusterkach zewnętrznych takie zaślepki imitujące, że mógłby być to kierunkowskaz właśnie umieszczony w lusterku, ale tak jak tutaj wspomniałem przed chwileczką, jest to tylko zaślepka, jest to atrapa. Żaden z naszych pojazdów w chwili obecnej nie posiada takiego rozwiązania jak kierunkowskazy w lusterkach. Być może w modelach, które będziemy też w tym roku wprowadzać do oferty, być może takie rozwiązania się pojawią. Niestety w tym momencie tak, takich rozwiązań nie proponujemy. Kolejne pytanie, czy będzie w przyszłości możliwi-, możliwość zakupić zapasową baterię LiFePO cztery pięćdziesiąt amperogodzin? E, proszę Państwa, nie będzie to w przyszłości. E, już teraz możecie zakupić baterię dodatkową LiFePO cztery pięćdziesiąt amperogodzin. E, także mamy je jak najbardziej w sprzedaży. E, w niedługiej przyszłości będziemy mo-, mieli również w sprzedaży baterię LiFePO cztery o pojemności osiemdziesiąt amperogodzin. Kolejne pytanie. Ładując akumulator LiFePO cztery w domu, jak wiadomo, że akumulator jest naładowany w stu procentach? Są jakieś diody na ładowarce? E, tak, jest to bardzo dobre pytanie. Na ładowarce znajdują się diody. W momencie, kiedy akumulator jest ładowany, e, dioda e, umieszczona na tej ładowarce wskazuje nam kolor czerwony i ładowarka tak charakterystycznie szumi, bo też w tych ładowarkach wbudowane są wiatraki, e, takie chłodzące i, i właśnie w momencie, kiedy ta bateria się ładuje, ta dioda jest w kolorze czerwonym. W momencie, kiedy bateria jest naładowana, kolor diody zmienia się na kolor zielony, także jest to bardzo intuicyjne. Także i też nie ma ryzyka, że Państwo tą baterię na przykład przeładujecie, bądź ona będzie ładowała się za długo, bo też ta ładowarka posiada taki system zabezpieczający przed tym, żeby tą baterię przeładować. Kolejne pytanie. Dlaczego nie podajecie cen przy prezentacji na bieżąco? Pozdrawiam. Proszę Państwa, też to pytanie pojawiało się już pod kilkoma filmami, praktycznie pod każdym filmem, który nagrywamy. Nie ma, są komentarze właśnie związane z tym, że nie podajemy cen pojazdów. Proszę Państwa, wygląda to w ten sposób, że my te filmy, które nagrywamy na naszym kanale, są to filmy na lata. Czyli na przykład ktoś może na taki film natrafić za jakiś czas, na przykład sprzed trzech czy czterech lat, gdzie będziemy podawali cenę pojazdu, a cena ta może być już na przykład nieaktualna, także może być to albo zniechęcające, albo z kolei zachęcające do tego, żeby kupić pojazd, ale ta cena będzie już nieaktualna i ktoś może się, ktoś może być na przykład rozczarowany, bądź może z tego tytułu powstać jakieś nieporozumienie. My naszych cen nie ukrywamy, zawsze w opisie filmu podajemy Państwu link do naszej strony salon dwa kółka kropka p l, gdzie zawsze te ceny są aktualne i zawsze możecie je na bieżąco sprawdzić. I mamy tutaj do wyboru dwie strony, salon dwa kółka kropka p l i sarini kropka p l. Z tych stron, na tych stronach zawsze Państwo znajdziecie informacje o aktualnych cenach. Też mamy infolinię, na którą możecie Państwo zadzwonić i zawsze o tą cenę dopytać. Widzę, drodzy Państwo, że już dotarliśmy do wszystkich pytań, na które dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa odpowiedzi. W najbliższym czasie, ciężko mi określić w jakim, ale tutaj też myślę, że na przełomie kilku tygodni pojawi się kolejny taki materiał, gdzie też odpowiemy na Państwa pytania. Bardzo Państwu dziękujemy za obejrzenie dzisiejszego materiału. Ten format pytań i odpowiedzi będzie oczywiście przez nas kontynuowany, także zachęcamy do komentowania naszych filmów, do zadawania pytań. Jeżeli, jeżeli te pytania się powtarzają, to my też staramy się stopniowo i systematycznie na te pytania od razu odpowiadać pod filmami, ale właśnie raz na jakiś czas będziemy przygotowywać taki film w takiej właśnie formule, gdzie będę czytał Państwa pytania i od razu na bieżąco na nie odpowiadał. Jeżeli chodzi o kwestię zakupu naszych pojazdów, jeżeli Państwo jesteście takim zakupem zainteresowani, bardzo serdecznie Państwa już teraz zapraszamy na nasze infolinie, których podam teraz numery telefonów. Pierwsza jest to numer siedemset trzydzieści osiemdziesiąt osiem zero zero sześćdziesiąt osiem, powtórzę, siedemset trzydzieści osiemdziesiąt osiem zero zero sześćdziesiąt osiem oraz druga infolinia, której numer to sześćset siedem osiemnaście zero jeden zero dwa. Powtórzę, sześćset siedem osiemnaście zero jeden zero dwa. Pod tymi numerami telefonów ja bądź kolega Michał, którego, który też występuje w naszych materiałach prezentacyjnych, odpowiemy szczegółowo Państwu na wszystkie pytania właśnie odnośnie zakupu pojazdu, dostawy pojazdu do domu, bo oczywiście też świadczymy taką usługę, że dostarczamy zakupione przez Państwa pojazdy bezpośrednio pod dom, wyceniamy tą usługę. Odpowiemy Państwu również na pytania związane z finansowaniem, ponieważ możecie zakupić nasze pojazdy z finansowaniem. Mam tutaj na myśli kredyt bądź leasing dla osób, które prowadzą działalność gospodarczą. Oferujemy także możliwość wykupu, zakupienia ubezpieczenia na pojazdy, ponieważ też u nas w firmie posiadamy dział ubezpieczeń. Tych tematów jest bardzo dużo, także my jesteśmy przede wszystkim dla Państwa do Waszej dyspozycji. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, chcecie doradzić się, jaki model wybrać, to oczywiście bardzo chętnie Wam na te pytania wyczerpująco odpowiemy. Jeszcze raz Państwu bardzo dziękuję za dzisiejszy materiał. Zachęcam do pozostawienia łapek w górę, do subskrypcji naszego kanału. No i co? Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.